Waldemar Siwiński jest moim kolejnym gościem. Dla uczestników tegorocznych mistrzostw w ogóle to, o czym będziemy teraz rozmawiać, to jest rzecz albo nieznana, albo słyszą to z opowieści swoich rodziców, może nawet dziadków. Panie Waldemarze, jest pan współtwórcą i pierwszym redaktorem naczelnym Bajtka. On nie od razu wyglądał tak.
Najpierw był mały Bajtek.
Był mały Bajtek, potem trochę urósł. A ja rzeczywiście pamiętam to ze swojego dzieciństwa, bo nie tylko lubiłem czytać artykuły, ale przede wszystkim z uporem maniaka przepisywałem listingi programów, które były publikowane zawsze gdzieś tam pod koniec, ale też w środku. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tutaj jest listing w Basicu. Andrzej Dragan mówił o tym, że programował w assemblerze, ale to totalny hardcore. Dla tych nieco mniej zaawansowanych Basic był o wiele prostszy i bardziej dostępny. No a żeby zrozumieć, co tam napisać, no to można było inspirować się listingami, które były tutaj publikowane, bo nie było wtedy internetu, <laughs> więc gazety publikowały kod programu. Proszę powiedzieć o tym, skąd wzięło się to pisemko i dlaczego było tak popularne.
Bajtek ukazał się jesienią 1985 roku.
Dla tych, którzy są bardzo młodzi i nas oglądają, to były jeszcze stare, niedobre czasy przed 89 rokiem. Komuna.
Czyli Bajtek to jest historia, choć Bajtek Generation to jest jak gdyby absolutnie fakt dzisiaj, dlatego że wiele osób się przyznaje. Dlaczego Bajtka uruchomiliśmy?
Ja się przyznaję.
Dlatego, że były już komputery w Polsce. No, mało, dużo, tam 40-50 tysięcy szacowaliśmy. Były na świecie pisma komputerowe, czyli czuliśmy wszyscy, że to jest ważne. No, u nas w Polsce się tego nie zauważało, dlatego że
Bo był Świerszczyk, była Przyjaciółka, Sztandar Młodych, takie różne.
tak, mieliśmy taki czas po stanie wojennym, kiedy jeszcze była teoria, że nie ma papieru, nie ma papieru, nie można żadnego pisma uruchomić, a wiedzieliśmy, że strata tej generacji, a to była generacja bardzo liczna. Ja przypominam, że początek lat 80. to jest ten wyż taki, to się rodziło po 780 tysięcy dzieci, jak gdyby trzeba było im coś zrobić.
To był wyż. Tak.
No i w takim gronie kolegów z większości z Wydziału Elektroniki Politechniki Warszawskiej, którą skończyłem, z różnych redakcji Politechnika itd., Przy Sztandarze Młodych zebraliśmy grupę, która no, była pod parą, była gotowa, wiedziała, co to znaczy. No i trafił nam się pan dyrektor Hoffman, który miał papier, był to dyrektor jednego z wydawnictw RSW, to był taki koncern kiedyś, który mówi, słuchaj, zaoszczędziłem trochę papieru, mówię, zostań naczelnym, bierz to na siebie, spróbujemy to wydać.
Ale wie pan, że to, o czym pan teraz mówi, jest kompletnie niezrozumiałe dla ludzi, którzy nas oglądają. W ogóle po co papier i jak może brakować papieru?
No tak, ale my mówimy o czasach przedinternetowych, mówimy o czasach, kiedy ten papier był jedynym nośnikiem praktycznie dostępnym.
Tak. I państwo go reglamentowało.
Państwo go reglamentowało, dlatego że w ten sposób kontrolowało tak zwany drugi obieg, jak gdyby. Zresztą mogło odmawiać uruchamiania nowych pism dla Kościoła, dla innych. Była teoria, nie ma papieru. Zresztą to była nie tylko teoria, dlatego że toaletowego papieru też nie było. To w różnych filmach z tej epoki widać te takie ludzie obwieszeni rolkami papieru gdzieś tam na sznurku. Nam się to udało. Profesor Turski, wielu uczonych nam w tym pomagało i wydaliśmy ten pierwszy numer. I co się okazało, że ponieważ to był dodatek do Sztandaru Młodych, to Sztandar Młodych miał nakład wówczas, Gazeta Młodzieżowa, 500 000 egzemplarzy. I jak myśmy ten Bajtek wydali i napisaliśmy, że no Bajtek już się ukazał, już w kioskach Ruchu, to reklama tego pisemka w nakładzie 40-50 tysięcy egzemplarzy poszła w 500 000 egzemplarzy. I w ciągu jednego dnia wszyscy biegali po Polsce, się pytali, gdzie jest Bajtek. No Bajtka oczywiście już nie było, bo się sprzedał, no ale dzięki temu, no po kilku miesiącach argumentowania uzyskaliśmy już taką prawdziwą zgodę na dużego Bajtka i to było pierwsze pismo wyczekiwane przez wiele lat. Ono odblokowało kolejne, potem się ukazały Komputer, Enter, czyli jak gdyby cała seria.
O, tak.
Natomiast bez Bajtka by tego wszystkiego nie było. My szacujemy, że no zyskaliśmy tak ze 2 lata, jak gdyby sprytem i podstępem na ten rynek prasowy się wciskając.
Właśnie odkryłem smaczek. To jest 85 rok i nie znaliście jeszcze wtedy słowa joystick, drążek sterowy.
No,
<laughs> Zasada działania drążka sterowego, nie joysticka. To jest fenomenalne, to jest prawdziwa historia.
ale to były rady, jak samemu go zrobić.
Aha.
Poza tym bardzo szybko robiliśmy na przykład testy joysticku.
Aha.
Były różne testy, typu próba dżemu. No, brało się w dżemie, prawda, i patrzyło się, czy działa. Czy próba zrzutu, czy próba wody, jak gdyby. Słuchajcie, najważniejsze było jedno, że trafiło to do tej generacji, no właśnie tak 8-17 lat mniej więcej i zainteresowanie, odpowiedzi na każdy konkurs, na każdą inicjatywę to były tysiące listów, tysiące listów, nagrody losowaliśmy i tak dalej.
A dla tych, którzy nie rozumieją, listów, czyli papierowych trzeba było napisać, koperta, znaczek, poczta i dopiero.
Listów papierowych, pięknych takich.
Dla tych, którzy myślą, że listy to są maile albo jakieś komunikaty i wiadomości na Discordzie. Nie, nie, nie.
Ale w tej chwili znowu jak gdyby zainteresowanie tymi czasami wraca, dlatego że są firmy Retronics, które drukują jak gdyby reprinty tych różnych numerów czy publikacji. Są specjalne imprezy, gdzie można pograć na starych pograć głównie na starych komputerach. Można dotknąć tego magicznego ZX Spectrum, czy Atari, czy Amstrad Schneider, prawda, tych pierwszych edycji. No, cieszymy się, że Bajtek trafił w swój czas, natomiast myśmy wyczuli, gdzie i dla kogo go robić.
A co się stało, że on zniknął? Gdzie był zmierzch historii takiego pisma?
No, ja byłem naczelnym Bajtka od 85 do 90 roku. Potem byłem redaktorem naczelnym w PAP-ie, budowałem system komputerowy gdzie indziej i zostawiłem go. No i potem przyszły czasy rynkowe, czyli to była taka próba rynkowa, gdzie weszły różne pisma zagraniczne, gdzie inflacja szybowała, to były gigantyczne kwoty, jak pamiętamy. No i ekipa, która wiele pism wtedy zniknęło i ekipa, która to moich młodszych kolegów jak gdyby, no na tym rynku konkurencyjnym, biznesowym, no w pewnym momencie z powodów no przede wszystkim biznesowych nie wytrzymała. No stało się to, co się stało. Większość pism, które były realizowane poprzez tak zwaną spółdzielnię dziennikarską, które nie miały partnera silnego na zachodzie, które się no, nie sprzedały, no niestety zniknęły.
Co jeszcze pojawiało się w takim piśmie? No bo pamiętajmy, znowu, jest to trudne do zrozumienia dla ludzi, którzy wychowywali się od urodzenia z internetem i jakimś ekranem przed oczyma. Trudno jest sobie wyobrazić świat, w którym naprawdę jedynym sposobem na uzyskiwanie informacji jest albo pójście do biblioteki i czytanie książek, albo właśnie czerpanie wiedzy z takich czasopism. Więc co jeszcze się znajdowało poza listingami programu?
No przede wszystkim gry komputerowe. Gry komputerowe, znaczy myśmy w każdym numerze na środku zamieszczali no tak zwaną mapę, prawda, mapę gry komputerowej, żeby ona podpowiedziała, bardzo proszę tutaj, o, udało mi się, proszę Państwa.
Pokażmy tam, o właśnie. Tak, do tej kamery. O.
Tak, i to był ten szał, dlatego że gry komputerowe już były, bo to się przegrywało, ktoś przywiózł, kupił.
Tak. No, były takie czasy, to jest ciekawostka i nasi widzowie pewnie tego nie wiedzą, ale jak się słuchało odpowiednich audycji radiowych, to gry komputerowe były nadawane przez radio.
Ale oczywiście.
Można było nagrać dźwiękowo wysłaną grę, nagrywało się to na kasetę, wkładało się do magnetofonu i heja, i się grało.
Ale oczywiście, dlatego że wszystkie media zaczęły wtedy, po tym naszym sukcesie, po pojawieniu się Bajtka, jak gdyby, no, rubryki wprowadzać, albo dodatki wprowadzać, albo jak gdyby różnego rodzaju audycje. To była duża, duża grupa ludzi, no, w Spektrum Bogdan Borusławski, Krzysiek Surgow w radiu. To naprawdę myśmy uruchomili lawinę pewną.
Piractwo szło na potęgę.
No, ale to takie były czasy, przecież ta okładka Bajtka, która ukazała się, ta grafika, ten mały Bajtek, który ukazał się najpierw w postaci małej, potem dużej, no to też To jest, wyrwałem kiedyś reklamę z tygodnika francuskiego Paris Match, bo one były w RSW wtedy dla dziennikarzy za darmo, praw autorskich Polska nie przestrzegała. No i znakomita reklama jak gdyby też była piractwem. Dzisiaj byśmy powiedzieli, dzisiaj byśmy to kupili, czy sami zrobili zdjęcie, no ale wtedy jak gdyby była trochę inna rzeczywistość. Dla nas było ważne, żeby to poszło do przodu i do przodu poszło i teraz spotykamy się z ludźmi, nie tylko z branży, tylko z różnymi bankowcami, prezesami firm, no, którzy na tym bajtku jak gdyby budowali swoje pierwsze fascynacje techniką, komputerami, programowaniem, nowoczesnością, czy chęcią wręcz nadążania za światem. Ja niedawno się z Piotrkiem Sankowskim spotkałem, rozmawialiśmy o czymś innym, ja wspominam o Bajtku. On mówi, tak, mówi, przepisywałem listingi, mówi ręcznie, tutaj mówi do swojego komputerka z Bajtka, mówi, bardzo ci dziękuję. No dzisiaj jak gdyby to on wyznacza pewne kierunki rozwoju.
Szczególnie w AI-u, tak.
Właśnie, dokładnie. Czyli my się cieszymy, że ta generacja Bajtka no, sporo zrobiła. To jest już generacja w drugim pokoleniu, dlatego że mój syn w tym piśmie pisał programy dla mojej córeczki. On miał lat 12, ona lat 9. Natomiast dzisiaj no, wnuczek jak gdyby no, sam już montuje komputer. Prawda? Dostał komputer od ojca, ale pod warunkiem, że go sam zmontuje, zlutuje, przetestuje i będzie działał. Działa.
Kiedy patrzy pan z perspektywy założyciela tego pisma, jego redaktora naczelnego, na to, co mamy dziś.
To jest wspaniałe. To jest wspaniałe. Ja muszę powiedzieć, że no, my promujemy w perspektywach, jak gdyby i w piśmie, i w różnego rodzaju wydarzeniach, imprezach właśnie edukację w IT. Natomiast to jest fantastyczne, dlatego że my tutaj uczymy i rywalizacji, ale uczymy również szacunku dla najlepszych. Liczymy tej chęci nadążania, czy wręcz wyprzedzania czasów, czy kolegów z innych krajów, no bo właśnie przyszłość należy do naszych młodszych kolegów, którzy tutaj dzisiaj na Państwa znakomitej imprezie rozwiązują kolejne zadania.
Ale gdyby nie było kogoś, kto pomyślał tych 40 lat temu, że nie można pozostawić całego pokolenia potencjalnie bardzo zdolnych, ambitnych ludzi, nie można ich zostawić samych, nie zagospodarować ich wyobraźni informacjami o komputerach, o tym, do czego mogą być wykorzystane, to być może dziś nie odnosilibyśmy takich sukcesów w programowaniu, no bo kto miałby inspirować tych młodych ludzi, jak nie ich rodzice, nauczyciele, którzy wychowywali się między innymi na Bajtku.
To jest jak gdyby pytanie uzasadnione, dlatego że to nie jest tak, że coś się musi zdarzyć w historii. Coś się zdarzy, jeżeli no, w danym momencie znajdą się ludzie, znajdzie się formuła. Zresztą ja też miałem szczęście, bo tutaj współtwórcą Bajtka był też ulubiony prezydent Polaków, Aleksander Kwaśniewski, który był wtedy naczelnym Sztandaru Młodych.
No, Sztandaru Młodych, tak jest.
Czyli myśmy jak gdyby razem to robili. Ja byłem Inżynierem, informatykiem, magistrem inżynierem, który znał potrzeby, znał grupę ludzi. Natomiast Olek jak gdyby politycznie to przepychał, dlatego że żeby taka decyzja się ukazała, Żeby ten papier się znalazł, trzeba było się przepychać na szczytach.
Żeby papier się znalazł.
Akurat on wtedy został ministrem młodzieży i to pomogło nam trochę uruchomić w tym czasie. Zresztą bardzo sympatycznie się też przy każdym spotkaniach do tych czasów odnosimy.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę, dzięki za tę pracę, którą wykonaliście 40 lat temu z całym zespołem. Naprawdę było warto, też się pod tym podpisuję, bo sam czytałem kolejne numery Bajtka.
Bardzo się cieszę i zapowiadam też, że planujemy na czerwiec takie spotkanie wszystkich, którzy czują się członkami Bajtek Generation, czyli jak gdyby dużej grupy ludzi, którzy z sympatią myślą o Bajtku, a spróbujemy dać też taki update wiedzy, informacji na ten moment, jak gdyby, dlatego że jest to pokolenie w pełni aktywne, zwłaszcza ci, którzy wtedy mieli kilka lat, tak jak pan.
Tak jest. Bardzo dziękuję za rozmowę, a my nie zapominamy, że jesteśmy na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie swój finał mają 29. Ogólnopolskie Mistrzostwa Akademickie w Programowaniu Zespołowym.
The year is 1985, the dark days of communist Poland. Daily life is marked by hardship, scarcity, and a longing for the West, a world undergoing a great technological revolution, computerization. Behind the Iron Curtain, the first magazine about computers, electronics, and the future emerges. A magazine that opened young minds to the new digital world, Bajtek.
Z mikrokomputerem na ty, czyli Bajtek. Pierwsze polskie pisemko poświęcone mikroinformatyce. Pierwszy numer ukazał się we wrześniu i natychmiast zaczął znikać z kiosków.
Inspiring a generation of brilliant developers and computer scientists that would lead Poland into the digital era. One of creators of Phenomen of Bajtek and very first editor-in-chief was Waldemar Siwiński, the founder of Perspektywy Education Foundation, and Bianca's dad. Perspektywy was founded in 1998 with a clear mission to raise the bar in Polish education through smarter choices, stronger universities, and a digital future. What are we best known for? The national rankings of schools and universities. Perspektywy built a strong reputation and, most importantly, public trust. At the same time, the foundation realized that to unlock Poland's full potential in STEM, we requires more women at the table. Bianka Siwińska took on this mission.
In 2006, when women made up only 24% of students at technical universities, she launched the first ever nationwide Girls Go STEM campaign. In collaboration with every technical university in Poland, they inspired young women to pursue careers in science and technology. And the results? Nothing short of spectacular. Today, 36% of students in technical fields are women. We changed the academic environment. And then came the time to transform the world of business. Together with Intel, we founded the very first scholarship in Europe for girls in computer science and IT. This led to the creation of the IT for She program, recognized by the European Commission as the best initiative for girls and women in STEM in the entire EU. As we grew as an organization, so did our dreams. In 2018, we launched the first ever gathering of women in tech, the Summit. We planned for 1,000 participants. Over 2,800 came. And that is the start of story you all know. And look at us now. Across 7 editions, we've welcomed 50,000 people from around the world, because we believe that the world of technology should be, and can be, good for everyone, even for our planet. The digital world is entering a new phase of growth, and yes, we are part of it. Always one step forward. 40 years of transformation, one goal, one team, Perspektywy Education Foundation, and this is just the beginning.
W tym krótkim czasie, kiedy pokazywaliśmy materiał filmowy, pojawił się First Solve, zadanie D, które jako pierwsza rozwiązała drużyna Uniwersytetu Wrocławskiego. Jeśli dobrze pamiętam, to jest UWR 2, ale mogę się mylić. Na pewno drużyna Uniwersytetu Wrocławskiego. O tym, co to za zadanie i dlaczego pojawiło się dopiero teraz, będziemy rozmawiali z Adamem w następnym wejściu poświęconym temu, co dzieje się na dole. Natomiast teraz chciałbym przedstawić kolejnych gości, a właściwie gościnie, które pojawiły się w tym studiu. Dr Bianka Siwińska i Ewa Paliga. Witam panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiali o miejscu kobiet i o tym, jak chcemy dziewczyny zaangażować do tego, by w końcu przełamały monopol facetów w informatyce. To się dzieje i to się dzieje na naszych oczach. Czy w takim tempie, w jakim byśmy chcieli? Nie wiem. I jako prezeskę Fundacji Edukacyjnej Perspektywy chciałbym ciebie właśnie zapytać, jak to się dzieje? Czy jest dobrze, czy niedobrze? Jak wyglądają postępy w angażowaniu dziewczyn?
No, kierunek zmian jest na pewno dobry, bowiem dużo więcej dziewczyn interesuje się nowymi technologiami, studiuje informatykę, potem wchodzi do branży, bierze udział też w takich tutaj zawodach. Natomiast no, ten wzrost no, nie jest wystarczający jak na nasze potrzeby, wydawałoby się, bo O ile faktycznie jakby ta dynamika wzrostu liczby studentek informatyki jest trzykrotnie większa niż chłopaków studiujących informatykę, to jednak liczbowo cały czas to jest około 15-17%. Podobnie tutaj na tych zawodach też jest mniej więcej ta sama proporcja. Także 3 lata temu, 5 lat temu, 10 lat temu było o wiele gorzej. Bardzo trudno było jakąkolwiek dziewczynę na informatyce dostrzec. No to teraz już jesteśmy w dobrym kierunku, maszerujemy, ale na pewno jeszcze jest dużo dziewczyn, które mogłyby studiować informatykę, które mogłyby robić karierę w tym kierunku, tylko po prostu jeszcze potrzebują zachęty, zachęty z otoczenia, zachęty ze szkoły, zachęty z mediów, żeby mogły siebie w ogóle w tym obszarze zobaczyć. No ale na szczęście są już tutaj właśnie takie gwiazdy przyszłe, tak jak Ewa.
Takie dziewczyny jak Ewa. Ewa brała udział w MAP-ie, czyli w Mistrzostwach w Algorytmice i Programowaniu. To jest ten program skierowany do licealistów.
Tak.
Co ciebie przekonało? Co sprawiło, że stwierdziłaś, no przecież mogę?
Chciałam też się sprawdzić, też bardzo podoba mi się w sumie programowanie i też uważam, że to jest bardzo fajne środowisko, też lubię się rozwijać, bardzo lubię się uczyć i też, no głównie to. A to, że zdecydowałam się akurat na wystartowanie w mapie, to też właśnie też miałam trochę trudniej, bo byłam sama w drużynie, bo też w mojej szkole niestety nikt więcej się nie zajmuje programowaniem, ale mimo wszystko stwierdziłam, że to jest bardzo fajna inicjatywa i no tak.
I jak ci poszło do tej pory? Co przeżyłaś w swojej przygodzie z MAP-em do teraz, do dziś?
Myślę, że główną taką rzeczą, która mi się najbardziej podoba, to jest to środowisko i ludzie, których poznałam i też możliwości, jakie dzięki temu mi się otworzyły. Tak, że na przykład mogę tutaj też być i uczestniczyć w tym wydarzeniu. Mam nadzieję, że jakbym studiowała też na polskiej uczelni, to myślę, że na pewno że będę chciała brać udział w takich zawodach jak ta.
Ile masz teraz lat i w której jesteś klasie?
Mam 18 lat, jestem w klasie maturalnej, także
Co zrobisz? Bo powiedziałaś tak, że jeżeli będę studiowała na polskiej uczelni, to jakie masz plany w głowie?
tak, zastanawiam się też nad studiami za granicą, głównie w Danii, ale to jeszcze zobaczymy, jak to się ułoży.
Mhm. No Ewa jest przykładem na to, że dziewczyny coraz chętniej się zgłaszają, ale tak jak powiedzieliśmy, statystycznie wciąż jest wiele do zrobienia, żeby te szanse się wyrównały. Być może nigdy nie będzie równej liczby kobiet i mężczyzn, a może kobiet będzie za jakiś czas więcej. No trudno jest powiedzieć, w którą stronę to pójdzie, gdzie jest ta granica. Ale IT for She to jest taki program, który ma, twój program, który ma promować IT wśród młodych kobiet?
Tak, my prowadzimy ten program już od 10 lat, także ten wzrost liczby dziewczyn studiujących informatykę też częściowo bierzemy na siebie, bowiem faktycznie kilkaset dziewczyn co roku przechodzi przez te nasze działania. Niedługo w ramach tego programu w górach odbędzie się Women in Tech Camp, czyli właśnie taki obóz IT for She, w ramach którego dziewczyny przez tydzień mają warsztaty, mają mentoring, też właśnie wykłady, no i między sobą też się poznają, dlatego że tak jak powiedziałaś, no jakby czasami one są same, czy w szkole, czy na uczelni.
Ale tu akurat sama tylko dlatego, że nawet chłopaków, jak rozumiem, nie było, tak?
No nie ma, <laughs> nie ma niestety.
No więc właśnie, więc jak masz taką szansę poznać te wszystkie koleżanki, które mają te same zainteresowania z całej Polski, to i czujesz się inaczej, i fajne projekty możesz różne rozpoczynać, i jakby no masz więcej siły wtedy i pewności siebie.
No. Tak, tak.
A powiedz mi właśnie z twojej perspektywy, jeżeli kilkaset kobiet rocznie przechodzi przez wasze szkolenia, to co jest z waszej perspektywy, z waszych doświadczeń tym największym hamulcowym, jeżeli chodzi o zaangażowanie dziewczyn w informatyce?
Wiesz co, czasami jak idę na jakąś konferencję informatyczną, nie stricte kobiecą, tak, no bo my robimy stricte kobiece, no to idziesz tymi korytarzami, na przykład tym Pałacem Kultury, po prostu tam na dole, tymi kuluarami, no i po prostu idziesz przez taki szpaler facetów, nie? Którzy tam są, którzy się tym interesują i nie czujesz się tak do końca jak u siebie, nie? Więc mi się wydaje, że im więcej tych dziewczyn będzie faktycznie szło w tym kierunku, też tym kolejnym będzie łatwiej. Bo do tej pory było tak, że tylko jakieś wyjątkowe dziewczyny, wyjątkowo zmotywowane, tak jak na przykład Maria Skłodowska-Curie też była jakimś wyjątkiem.
Mhm.
Była wybitna, no więc się przebiła. Ale nam chodzi o to, żeby nie tylko takie super, super talenty szły do dziedzin technicznych, czy właśnie do informatyki, tylko żeby to był taki normalny wybór, tak to, jak to jest w przypadku chłopaków, czyli żeby to nie było jakimś wyjątkiem. No i w tym momencie przeszkodą na pewno jest to wyobcowanie. Często też poza głównymi ośrodkami, w bardziej konserwatywnych, mniejszych środowiskach cały czas no, nie widzi się tej dziewczyny w roli informatyczki. Ale tutaj właśnie w ramach IT for She też mamy bardzo fajne działanie. Zapraszam cię w przyszłości do niego, dlatego że ono się opiera na wolontariacie dziewczyn. Więc robimy takie zajęcia, tydzień zajęć w małych miejscowościach, we wsiach, w całej Polsce i dziewczyny z kierunków technicznych, ścisłych, informatycznych przyjeżdżają do tej wsi, powiedzmy, czy do tej szkoły w małym miasteczku i uczą dzieci programowania, robotyki, wprowadzają je w ogóle w nowe technologie. I jakby tutaj Obie płcie biorą w tym udział, natomiast nauczycielkami są dziewczyny i to bardzo zmienia tak naprawdę tą świadomość u tych uczennic już w szkół podstawowych, u nauczycieli, u dyrektorów, no i u rodziców. Więc takie pokazywanie prawdziwego przykładu jest tym, co naprawdę może zmienić czyjeś życie, jakiś fajny pomysł poddać i obudzić tą iskrę.
Ewo, ty jesteś z Rzeszowa, to jest duże, fantastyczne miasto, ale jak się okazuje z nie tak dużą liczbą osób wkręconych w programowanie.
Niestety nie, no. Ale właśnie też do tego, co pani powiedziała wcześniej, to też na pewno odczułam to wyobcowanie, że trochę nie pasuje do tego środowiska.
Mhm. Będąc już na...
Zaczynając już tą drogę, ale na pewno też mi bardzo pomogło to, że widzę, że dziewczyny też biorą w tym udział i też poznałam koleżanki, które są naprawdę bardzo dobrymi programistkami i to też myślę, że pomaga.
Okej.
Też takie te inicjatywy na pewno też, że pokazuje się więcej kobiet i daje się różne możliwości.
A tobie udało się wciągnąć jakieś dziewczyny? No bo mówiłaś, że kiedy ty zaczynałaś, no to byłaś jedyna w szkole. Potem już była co najmniej jedna osoba w twojej szkole, czyli ty.
No tak.
Czy twoim śladem ktoś jeszcze poszedł?
Jeszcze nie, ale chciałabym kiedyś jakoś brać w tym udział, jakoś się zaangażować, żeby też po prostu pomagać ludziom, też może trochę w moim, też w Rzeszowie, na Podkarpaciu, może też trochę.
Podkarpacie zasługuje na takie talenty jak ty, absolutnie. Bardzo serdecznie dziękuję. Doktor Bianka Siwińska i Ewa Paliga.
Ja tylko dodam, że właśnie ciebie i inne talenty z Podkarpacia, ale też z całej Polski zapraszam na takie właśnie wydarzenie, po którym na pewno poczujesz siłę kobiet w informatyce, dlatego że my co roku robimy największe wydarzenie w Europie dla kobiet w IT, w ICT, w inżynierii, Women in Tech Summit, Perspektywy Women in Tech Summit. I to jest w czerwcu w Warszawie i tam jest 14 tysięcy kobiet.
Czuję się zaproszony.
Mężczyźni też są, zapraszam <laughs> oczywiście, ale po prostu to jest coś niesamowitego, musisz być.
Dziękujemy bardzo.
I to będzie taki materiał, który krótko pokaże, na czym ten Women in Tech Summit polega. Impreza, którą rzeczywiście z czystym sumieniem możemy polecić.
We've spent all our lives to never stop. Breaking the walls, we finally get to show it.
Welcome to Perspektywy Women in Tech Summit 2025!
This is our moment. We gotta take the chance to shine. The right time to own it.
We gotta take the chance to let it shine.
We are strong, we are united, and we have our beliefs and thoughts.
When we are together, we are stronger than ever.
This is it. We don't quit. We beginning to rise above. Here and now, have no doubt. Heads up high, 'cause we're taking. This is our moment.
Of all women, we can fly high.
We gotta take the chance to let it shine. To let it shine. To let it shine.